Czołem! Witam w Starym Wspaniałym Świecie i dzisiaj pogadamy o koszyczkach.
Plastikowych.
Kiedy strzelamy z broni gładkolufowej, to strzelamy albo drobnym śrutem, albo pełnym pociskiem i daje to mnóstwo możliwości. Możemy używać różnej grubości śrutu, możemy używać różnych pocisków, ważne tylko, żeby pasowały do średnicy lufy. Ale możemy to też jeszcze bardziej urozmaicić, jeżeli zastosujemy coś takiego jak koszyczek. Możemy właśnie strzelać na przykład czymś takim, to jest śrut 3 mm. To nie jest taki najdrobniejszy śrut, ale to jest śrut, który ma wystarczającą grubość, żeby nim polować na przykład na wiewiórki czy na jakieś króliki, zające. To ten śrut jest wystarczająco gruby. Możemy z czegoś takiego właśnie strzelać. Możemy też strzelać właśnie pełnym pociskiem różnego kształtu. Tylko oczywiście ten pocisk musi pasować średnicą do wewnętrznej średnicy lufy. W strzelectwie współczesnym z broni gładkolufowej stosuje się takie plastikowe koszyczki. Zwykle taki koszyczek w ogóle jest częścią amunicji zespolonej do strzelby gładkolufowej, gdzie poniżej koszyczka mamy ładunek miotający, proch. Dobra, tu żeśmy znaleźli na strzelnicy przykładową łuskę właśnie ze strzelby gładkolufowej. Jest to skonstruowane tak, że tu mamy spłonkę zamiast kapiszona stosowanego w broni czarnoprochowej odprzodowej. Zamiast prochu czarnego jest proch bezdymny, który znajduje się na początku łuski. A potem właśnie w tej łusce umieszcza się koszyczek, który z jednej strony tutaj amortyzuje. Ta część służy do amortyzowania, kiedy proch wybucha, żeby to przyspieszenie nie było takie twarde bardzo, żeby było trochę zamortyzowane, to jest ta część. A potem w tej części trzyma się śrut właśnie. Śrut umieszcza się w koszyczku, dzięki czemu kiedy koszyczek razem ze śrutem opuszcza lufę, to ta wiązka śrutu jest dużo bardziej skupiona i też zwykle jest lepszej jakości, to znaczy ten śrut lepiej się rozkłada, bo jest to powtarzalne. Za każdym razem śrut jest załadowany w ten sam sposób do koszyczka. Koszyczek jest w ten sposób skonstruowany, że on po opuszczeniu lufy pod wpływem powietrza, no bo tu pędzi z ogromną prędkością, praktycznie z prędkością dźwięku niemal, on się otwiera. Tu mamy cztery płatki, które są ze sobą scalone, ale one się pod wpływem powietrza otwierają.
I po opuszczeniu lufy koszyczek nam się otwiera. Śrut leci dalej, a on spowalnia, bo jest dużo lżejszy niż śrut, więc powietrze go zaraz zatrzymuje i on odpada, śrut leci dalej. Dzięki temu wiązka śrutu jest dużo lepszej jakości. Taki koszyczek można stosować także w broni odprzodowej, czarnoprochowej. Więc przetestujemy dzisiaj, jak to wygląda. Czy on rzeczywiście tak poprawia naszą wiązkę śrutu, czy wcześniej, tak jak strzelaliśmy na przykład z Howdaha i ta wiązka śrutu była beznadziejna, nic się z tego Howdaha nie dało upolować, no to może dzięki koszyczkowi będzie się dało. Pokażę Wam także, że można go stosować nie tylko do śrutu, ale także do pełnych pocisków. Stosować go jako tak zwany sabot. Sabot, czyli taki koszyczek, ale właśnie który nie trzyma luźnego śrutu, tylko pojedynczy pocisk. Dzięki temu pocisk może być podkalibrowy, może być mniejszej średnicy niż średnica wewnętrzna lufy i dzięki takiemu koszyczkowi broń nam się staje jeszcze bardziej uniwersalna, bo zamiast eksperymentowania z różnymi rodzajami pocisków i różnymi rodzajami śrutu, możemy także eksperymentować z samą średnicą pocisku. Możemy używać mniejszych, lżejszych pocisków. Na pierwszy ogień pójdzie Pedersoli Slug, czyli strzelba, o której opowiadałem niedawno w poprzednim odcinku. Jest to strzelba gładkolufowa, o nie najdłuższych lufach, trochę krótszych niż w tej wersji Classic, takiej najbardziej typowej dwunastce, ale nadal są to dosyć długie lufy. Strzelba jest pozbawiona czoków, czyli lufy nie są w żaden sposób zwężane, średnica lufy jest taka sama tutaj jak w głębi dalej, co z jednej strony pozwoli nam właśnie przepchnąć z łatwością koszyczek do środka, a z drugiej strony pokaże skuteczność tego koszyczka, bo lufa niezwężona ma dużo szerszą wiązkę śrutu. Więc jeżeli tu mamy szeroką wiązkę śrutu, poprzez to, że jest niezwężona lufa, zobaczymy, jak działa koszyczek, czy on rzeczywiście nam poprawia tą wiązkę śrutu. Najpierw strzelimy bez koszyczka, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Śrut 3 mm. Przybitkę potrzebujemy.
Dobra. To jest strzał z 10 metrów do naszego gangsta wiewióra. Jak widzimy, wiązka śrutu jest dosyć skupiona. To jest za blisko w sumie, żeby strzelać do wiewióra z takiej odległości. No ale zobaczymy, jak to się ma do strzału z koszyczkiem. Czy ta wiązka będzie jeszcze bardziej skupiona z takiej odległości. Załadowałem tak samo proch i podkładkę filcową, tylko teraz zamiast sypać luźny śrut, użyjemy koszyczka. Tego śrutu do tego koszyczka jest minimalnie za dużo, no ale musimy w ten sposób strzelić, żeby mieć porównanie z poprzednim strzałem. Ała, nie założyłem uszu. <laughs> Kurczę, jakiś gorszy ten wynik z koszyczkiem. Tutaj jest jakaś dziura. Nie ma nic. Taki obważanek nam wyszedł, jakbyśmy z gwintowanej lufy strzelali. Czy nasz Hitler zając umarł? Ale...
Bezpieczne, tylko rozwaliłem sobie rękę. Strzelający kapiszon, wybuchający, potrafi zrobić małe kuku w ręce. Więc to tak a propos noszenia ochrony wzroku, no bo taka dziurka na paluchu, to powiedzmy to nie jest żaden problem, ale wyobraźcie sobie, że macie taką dziurkę w oku. Trochę gorzej, nie? Bezpieczne. Tu jest znowu 10 metrów z koszyczkiem. Taka różnica była, że dodałem jeszcze podkładkę kartonową, tak żeby na pewno była uszczelniona komora z prochem. Tu widzimy przybitkę filcową, tu widzimy koszyczek, który już zaczął koziołkować i nam bokiem wpadł w tarczę. I tu mamy taką sobie wiązkę śrutu. To jest zdecydowanie za blisko, żeby polować na wiewióry. Znaczy można, trzeba strzelać trochę z boku, żeby wiewióra trafiło te kilka śrucin tutaj, bo jeżeli go trafimy tym, no to wiewiór nam wybuchnie. Tu jest druga lufa, też z 10 metrów, też z koszyczkiem. Wszystko to samo. Tutaj mamy taki bardziej skośny ten rozkład, bardziej skrzywiony, ale nie ma takiej jakiejś wielkiej dziury po środku. No to wymaga, jak widzę, dobrania śrutu, naważki, prochu, tak żeby to było dopieszczone, żeby ten rozkład był taki, jak potrzebujemy. Taki był rozkład bez koszyczka. Czy on jest większy? Nie jest dużo większy chyba, nie?
Ten po prawej jest bardziej skupiony.
Ten?
Tak.
Czyli jest bardziej skupiony, tak?
Jest.
O, Remek mówi, że jest bardziej skupiony z koszyczkiem. Zobaczymy na 20 metrach. Bezpieczne. Bezpieczne. To jest strzał z 20 metrów. Z obu koszyczków. I to rozrzut jest całkiem duży. To jest taka średnia odległość pomiędzy śrucinami. Tutaj w ogóle tylko jedna śrucina trafiła w tą naszą wiewiórkę. Ta wiewiórka po przejściach i odwyku narkotykowym tylko dostała jedną śruciną. Tak ogólnie to przeżyła ten strzał.
Druga wiewiórka po odwyku dostała raz, dwa, trzy śruciny. I to wszystko. Marnie. No to strzelimy teraz z 20 bez koszyczków. Zobaczymy, jakie będzie porównanie. 20 metrów, strzał bez koszyczka do wiewiórki po zupie grzybowej. Tu jest nasza druga wiewiórka po odwyku z koszyczkiem. Czy to jest różnica pomiędzy tymi?
Nie widzę.
Podobnie jest ogólnie.
Gęstość taka podobna, nie?
Podobnie, nie? Tu mamy rozkład z śrucin z koszyczkiem. Trochę jakby był lepszy, ale nie jest tak, że ten koszyczek jakiś działa cuda i nagle zacznie śrut pięknie latać. Nie jest też jakoś zauważalnie bardziej skupiony. Jeżeli on jest bardziej skupiony, to to jest w sposób praktycznie niezauważalny dla mnie. Trzeba jakoś mierzyć średnią odległość pomiędzy śrucinami, a także gołym okiem widać, no to nie widać tego. O wiele lepiej w tym sensie działa czok. Jak mieliśmy czok w wersji Classic, no to w Classicu ten czok rzeczywiście zawęża tą wiązkę śrucin i robi dużą różnicę. Tutaj takiej różnicy za bardzo nie ma. No dobra, strzelaliśmy ze strzelby Slug z nieczokowanymi lufami, to teraz strzelimy z Howdaha, czyli taką strzelbę, która jest 20, jest bardzo krótka i w ogóle się do niczego nie nadaje, jeśli chodzi o strzelanie śrutem. Zobaczymy, czy ten koszyczek sprawi, że jednak będzie się nadawała. Mamy więc nasz dwulufowy Howdah, czyli taki obrzyn, który jest jednocześnie bronią kombinowaną, czyli mamy lufę gwintowaną i mamy lufę gładką. I teraz strzelimy z lufy gładkiej. Najpierw bez koszyczka, a potem z koszyczkiem. Tutaj akurat nie mam podkładek filcowych, tylko mam podkładki korkowe, ale najpierw przydałoby się nasypać prochu, zanim zacznę wpychać korek do lufy. Bezpiecznie.
Proszę.
Teraz to samo, ale z koszyczkiem.
Mamy więc koszyczek. Teraz to jest inny kaliber, inny wagomiar. To jest wagomiar 20, więc sporo mniejszy od tamtej dwunastki, która była przed chwilą. Tu mamy dwunastkę, tu mamy dwudziestkę. Bezpiecznie. Tu jest nasz wiewiór Janusz, strzelony z 10 metrów, bez koszyczka. No i mamy takie jakieś skupienie. <clears throat> Nie za bardzo. Myślę, że część śrucin w ogóle poleciała poza tarczą. A tu mamy wiewiórkę Grażynkę, też strzeloną z 10 metrów, ale tym razem z koszyczkiem. I tu jest ciekawa sprawa, bo mamy taką skupioną wiązkę dosyć i mamy też taką rozstrzeloną. Jak ja wsypywałem śrut tutaj, to ten koszyczek okazał się za mały do tej naważki śrutu, którą wsypałem, więc część śrutu była w koszyczku, a część była luzem, co pozwala podejrzewać, że to jest ta część luzem, a to jest ta część w koszyczku. Powtórzymy ten strzał, tylko teraz z taką ilością śrutu, która się mieści tylko w koszyczku. Obydwa wiewióry. Teraz skoro sypiemy ołowiu tyle, ile zmieści się do koszyczka, a co do zasady sypiemy też tyle samo prochu objętościowo, co ołowiu, to możemy użyć samego koszyczka do odmierzenia prochu. Ta lufa trochę taka jest jakby nadkalibrowa względem tych koszyczków. Ten koszyczek strasznie luźno wchodzi. Wiele ludzi, wiele osób mówi, że Pedersoli, czyli producent tej broni, trochę tak nonszalancko podchodzi co do kalibrów i średnic. Więc ciekawy jestem, jaka tu jest dokładnie średnica w tym Howdahu. Trzeba będzie zmierzyć. Gotowe?
Bezpieczne. Tu mamy wiewióra Andrzeja, strzelonego bez koszyczka z 10 metrów. A tu mamy wiewiórkę Angelikę, strzeloną z koszyczkiem. I tutaj skupienie jest wyraźnie większe. O wiele ciaśniejsza jest ta wiązka śrutu. Tutaj na boki coś nam się rozleciało. Ten koszyczek może się otwierać nierównomiernie, ale wiązka śrutu jest wyraźnie ciaśniejsza. No to teraz ostatecznie strzelimy na 20 metrów z Howdaha, z koszyczkiem, bez koszyczka. I zobaczymy, no bo wcześniej żeśmy się przekonali, że na 20 metrów z Howdaha ze śrutu to nie ma co za bardzo strzelać, bo śrut lata po prostu na kilka metrów, ale może z koszyczkiem, może się uda. Tu jest wiewiór Sebastian. I on dostał jedną śruciną z 20 metrów. Tu są śruciny, tu są, tu są. No taka jest odległość mniej więcej między śrucinami. A to jest wiewiórka Jessica. I wiewiórka Jessica dostała raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrucin. I tu powiedziałbym, że jest więcej, co? Gęściej są te śruciny o wiele. Nadal nie jest to jakiś super, ale powiedziałbym, że z tego Howdaha z koszyczkiem plastikowym to z 20 metrów na wiewiórkę można się porywać. Jeżeli tu będzie wiewiórka gdzieś, to na którąś z tych śrucin oberwie. Bez koszyczka to tak nie bardzo. W przypadku tej krótkiej lufy to zdaje się robić sporą różnicę. No i co myślicie? Mają sens takie koszyczki? W kontekście starego, wspaniałego świata jak najbardziej sensowny jest oczywiście zarzut, że są plastikowe, że to nie jest stary, wspaniały świat, że to jest jakiś wynalazek współczesny. Oczywiście tak, ale uważam, że warto jak z nimi eksperymentować i jeżeli będziemy kiedyś chcieli mieć bardziej koszerne rozwiązanie, to możemy zacząć eksperymentować z koszyczkami tekturowymi czy papierowymi. Warto jednak w ogóle się przekonać, jak to działa i jak działa takie połączenie hybrydowe z nowoczesności i starodawności. To była pierwsza część. W drugiej części opowiem Wam o strzelaniu z koszyczkami i pełnymi pociskami. Tak, żeby te koszyczki pełniły rolę sabotu, czyli takiego kołnierza, który umożliwia strzelaniem pociskiem podkalibrowym, pociskiem o mniejszej średnicy niż wewnętrzna średnica lufy.
I co z tego wynika, jakie ciekawe można rezultaty uzyskać. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, nie wyłączajcie odbiorników, subskrybujcie kanał, polubiajcie filmy. Do zobaczenia.